Hej, cześć, siemanko! Witajcie już w 15. odcinku na kanale kamyk876. W dzisiejszym odcinku niestety muszę was przywitać na tym odcinku ze smutnymi wieściami, ponieważ niestety Ryszard zdechł. A powód te oto malinki. Ryszard niestety nie przeżył tego. Był uwięziony w malinkach i nie mógł uciec. I Ryszarda już niestety z nami nie ma. Zostawcie dla niego znicz w komentarzu, żeby zawsze spoczywał w pokoju, a my wracamy już sami. Zostawcie sobie oraz lajka, no a my w sumie już lecimy. Niestety Ryszarda już nie ma z nami i musimy mu grób zbudować. Z tej wyprawy nam bardzo mało się udało zrobić rzeczy, ponieważ to, co chciałam zrobić, chciałam odnaleźć jakieś mega fajne rzeczy. No i niestety odnalazłem mega mało. Bardzo mało rzeczy odnalazłem. A więc dlatego wracam, ponieważ będę robił kopalnię, ponieważ przydałyby się rzeczy z tej kopalni. Ale na początku, jak wrócimy z tej wyprawy, to muszę zrobić grób dla Ryszarda. To był nasz wierny kumpel, który od kilku w sumie odcinków nam towarzyszył cały czas. Towarzyszył nam chyba od ponad 10 odcinków nam towarzyszył. I w dzisiejszym odcinku niestety stała się smutna rzecz, ponieważ niestety zginął przez głupie maliny. Od dzisiaj na tym świecie już nienawidzę malin. Zostawcie znicz dla naszego Ryszarda biednego. No i widzowie, już jestem. Doszłem do domu i pierwsze, co zrobimy, to zrobimy grób dla naszego kochanego Ryszarda. Będzie zawsze w naszych sercach. Musimy najpierw dotrzeć do domu i w jakim miejscu mu ten grób zrobimy, bo to jest bardzo ważne. W jakim miejscu mu ten grób ogólnie zrobimy. Mi się wydaje, że obok jego zagrody, ponieważ już zagroda wygląda pusto. Są tutaj same krówki, ale ta zagroda Ryszarda wygląda już pusto niestety. No. Nie wiem, czy to, jak się zniszczy chyba ten blok, to coś robi? Z tym Herobrine'owym czymś? Bo nie mam pojęcia ogólnie, czy to coś robi, czy nie. Trzeba zobaczyć. Tylko niech coś na początku zniszczy. Dobrze.
No i nic nie padło. To nie wiem. No i tak, zróbmy dla niego miejsce, w którym zrobimy mu ten... Miejsce, w którym zrobimy dla niego ten grób. Te kruki zjadają moje nasionka. I trzeba tą farmę po prostu jakoś ubezpiecznić, żeby te kruki nie jadły tych nasionek. Ponieważ one jednak są niebezpieczne, ponieważ one jedzą te nasiona. I to jest największy minus. Musimy schować jakieś rzeczy. Tutaj są takie rzeczy, które zrobimy na przykład, szmaragdy. Tutaj to. Efekty mamy tutaj. Złoto tu, to tu. Płyta. Gdzie dajemy płytę? Płytę chyba tutaj dajemy na razie. Smycz też tutaj, bo już nie mamy kogo na tej smyczy brać. I na razie tyle. Do budowy grobu potrzebujemy bruk. Potrzebujemy tabliczkę, ale tabliczki bo mam na dole. No i znowu on. Znowu się widujemy z tobą. Znowu się z tobą widujemy. I o co ci chodzi? O, no i dobrze, nie ma go. Daj mi te efekty, oślepienie. Dobra. Czy mamy tabliczkę jakąś? Tabliczka by się bardzo przydała. Tabliczki nie mamy. To będzie na krzyż się przyda. A tabliczki już niestety nie mamy. Zróbmy tabliczkę. To potrzebujemy patyk. Patyk, o Jezu. Patyk to... A mam patyki. Zapomniałem, jak się tabliczki robi. O tak. No i zróbmy już ten grób. Mam item, rzecz na item, to... Czy nie mam? Nie mam, ale jak to się robi? Chyba wełnę potrzebujemy, nie. Patyki i skóra. Skóry tu chyba niestety nie mamy. No nie, nie mamy. To pójdźmy zrobić porządek z krówkami na początku. Mam nadzieję, że krówka żadna Herobrine'owa nie jest. Wszystkie Herobrine'owe krówki zostały zabite. Dobra. Musimy zabić tą krówkę. I mamy już trochę dużo tych krówek. I mamy na razie mięso. Mięso możemy sobie w sumie teraz przepalić. I teraz możemy chyba stworzyć już tą rzecz. I mamy to.
No i możemy teraz ruszać na budowę grobu dla Ryszarda. Mi się wydaje, a tam będzie bardziej. Mi się wydaje, że ten grób powinien być w tym oto miejscu jakoś. Łopata. Zniszczmy sobie tutaj teren, żeby jakoś go tutaj wyrównać. I pewnie teraz zapytacie, po co robię te wagoniki? Znaczy, po co robię te tory do wioski stąd? Bo będę robił je, bo tutaj je robię. Po to, żeby przewieźć wieśniaków do domu, ponieważ będę robił takie podziemie, gdzie będą tam różne prace dla villagerów i coś w tym stylu. Zróbmy ten grób nie taki długi, taki długi to nie, ale bardziej bliżej go. Taki bliżej go zróbmy i tutaj poukładajmy to, żeby było jakoś tak. Może być. Te zombiaki tam się na dole krzyczą. Okej. Taki grób może być. Zróbmy jeszcze dla niego taki krzyż. Dla naszego kochanego Ryszarda. Dajmy dla niego pochodnie. Pochodnie. No i jakieś kwiaty w doniczce by się przydały. I o! Znowu ty. Znowu on jest. Zróbmy więc tabliczkę. Gdzie jest tabliczka? Strasznie się na Herobrine widuje tego Herobrine'a, ale to się losowo robi. Ryszard R.I.P to się pisało. Okej. I teraz zróbmy to i zróbmy to jego oto. Jakieś kwiaty by się przydało zrobić dla naszego kochanego Ryszarda. Kwiaty dla niego jakieś, tylko jakie? Kwiaty dla Ryszarda. Najpierw się prześpimy. O. Prześpimy się. Okej. Mamy już dzień. Możemy teraz... Jak się robi doniczkę? To chyba trzeba cegły pójść, po cegły. Tylko jak się robi cegły? O, to jest pytanie. A, to z cementu się to robi. No tak.
Cegły się przecież z cementu robi. A cement jest pod wodą chyba. Mi się wydaje, że cement jest pod wodą. Bo jest pod wodą. O, to chyba to. Tak 3 starczy. Dobra. Wracamy się. A to się robi w craftingu, czy nie? A tak się nie robi? A to się robi ten blok. A bloku my nie potrzebujemy. I teraz piękny grób dla Ryszarda będzie ukończony. Tu był? Nie. Już byłem zdziwiony, że on był w tym miejscu, a teraz go nie ma. No jest. I teraz, czy trzeba przepalić w piecyku to? I coś się dzieje? No, to się pewnie przepala teraz. To sobie odkurzymy. Odłóżmy sobie teraz rzeczy, które nam się nie przydadzą. To się akurat przyda. Ale to dajmy tam do góry. Do bloków. To teraz. Albo nie, siekiera nam się w kopalni raczej tak średnio przyda. Ale kilof nam się przyda. Czy tutaj mamy jakieś rzeczy? A w sumie te pochodnie się nie przydadzą. Te pochodnie na razie możemy dać tam na dół. Pochodnie. Gdzie mam pochodnie? Tabliczki. Czerwone pochodnie. I to. To możemy też odłożyć. Ja mam 4 cegły. A te gliny możemy w sumie już wywalić, ponieważ nawet nie potrzebujemy. Wywalmy tę glinę. A no i jeszcze ten, to wywalmy. Znaczy to odłóżmy. Odłóżmy to tutaj i możemy już ruszać. Zrobić Ryszardowi grób, ale to się w craftingu robi. I wypadałoby zrobić jakiś ładny... Jakiegoś ładnego kwiatka dać. Dla naszego Ryszarda. Poukładajmy to wszystko, bo tutaj to jest taki bałagan mam. No i trochę śmieci mamy tutaj. Musimy odłożyć, bo na kopalni po prostu chcę trochę tam siedzieć w tej kopalni. Nie, że od razu muszę wyjść i... Od razu muszę wyjść i robić znowu porządek w ekwipunku. Ale tutaj są plecaki. Tylko problem taki, że nie wiem, jak zrobić plecak. Taki.
Okej. Mamy 19 tego węgla. Dołóżmy do tutaj węgla trochę i zróbmy pochodnie, żeby nam nie brakło. No i co? Możemy w sumie już iść do kopalni. A nie! No tak, muszę jeszcze dać doniczkę dla naszego kochanego Ryszarda, który był dla nas całym światem, ponieważ przewoził nas wszędzie, gdzie chcieliśmy. Nas zawoził wszędzie. Ta książka jest mega fajna. Muszę zrobić kowadło, żeby sobie wszystko enchantować. No i jeszcze muszę zrobić... A, chciałam teraz poszukać, czy nie mam jakiegoś kwiatka w skrzyniach. Mam niebieskiego. Abym takiego bardziej żółtego, czerwonego chciał kwiatka. Pójdźmy poszukać. Kwiatka jakiegoś żółtego albo czerwonego. O, albo takie w sumie też mogą być. Takie, o. To jest czosnek. Damy mu to. Bo wiemy, że Ryszard to jest w naszej pamięci. No, pięknie. No i możemy wreszcie iść do naszej kopalni. Musimy kopać. I tutaj chciałam po prostu znaleźć diamenty, ponieważ chcę zrobić kilof diamentowy i wykopać te nowe rudy. Te nowe kozackie rudy. Jestem ciekawy, co się z nich robi. Wykopmy się tutaj na dół. No i graveler. Jestem mega ciekawy, co tutaj na dole będzie. Czy są jakieś nowe biomy podziemne na tym? W sumie mogą być. Ale szansa na to pewnie jest mała. Ten żwir jest po prostu taki wkurzający. Na razie nie ma żadnej rudy. Miedź nam niepotrzebna. Miedź w grze nie ma aż takiego zastosowania. Muszę dać jakieś zastosowanie. Żeby nie... O, jest te rudy. To daje chlebek, mięsko, te do przepalania, ale w sumie nie wiem, po co mi to. Tak w sumie. No fajnie, że to jest, ale nie wiem, co to ogólnie robi.
Fajnie, że jest jedzenie w kopalni. O, no i coś już natknąłem się. Jest skręt, mogę skręcić gdzieś tutaj wyżej raczej. Tutaj zamurujmy ładnie. I tutaj bym teraz chciał skręcić. A tu coś jest. A co jest to? Mam nadzieję, że tutaj nie będzie kopalni. O, żelazo. Żelazo nam które się przyda. Dużo żelaza. Żelazo nam się chyba mega przyda akurat. O, idealnie akurat na to zeszłem, żeby na to nie wejść. Tutaj pewnie będzie jakaś przepaść, bo jestem pod dużą kopalnią. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie niczego. O, jest ta ruda. Ta... A nie. To jest silver. Srebro. Srebro w sumie nie wiem, do czego też jest potrzebne. Ale mi się wydaje, że srebro chyba musi mieć jakieś zastosowanie, tak jak żelazo. Zobaczymy. Jak przepalimy, potem zobaczymy, czy srebro ma jakieś zastosowanie. I robię jakąś rzecz. Srebrny miecz? Ale to w sumie żelazny jest. Bo może z jakichś nowych rud są jakieś nowe rzeczy, z których jest jakieś nowe zastosowanie. Co my tam mamy? Redstone, złoto? Nie. Tam pewnie są jakieś mobki mega groźne. I pewnie nie możemy, pewnie nie wrócimy, jak tam pójdziemy z tej wyprawy. Ej, ale tu jest mega dużo żelaza i to jest mega akurat fajna wiadomość, że to jest tyle żelaza. Albo w sumie korci mnie tam pójść. Mega mnie korci pójść, ale to jakbym miał tam pójść, to byśmy teraz musieli zrobić jakieś schody byśmy musieli zrobić. Ale tu jest strasznie. Dobra, róbmy schody, ponieważ mogę tutaj nie wrócić. Szybko zrobić schody, szybko to rozkopać, bo zaraz tam jeszcze kogoś, jakiś jumpscare zrobi z tyłu ktoś. Dobra. Schody zrobione. Teraz mogę tutaj zwiedzać. Okej. Jaskinia mega ładna. Przyznaję. Mega ładna. I już są moby, już się respią.
Dobra. To jest jego kolega. A mam mega szybki miecz. Ten creeper nawet mnie nie zdąży zabić. Ojej. <gasps> Warden! To jest jakieś... Ty, ale ładnie. Dobra. Co tam jest? A tam się roi od potworów. Może na razie najpierw nie. Najpierw pójdźmy tutaj gdzieś. Herobrine'owy zombiaczek. O, miło mi. Mam taki szybki miecz. Okej. No i kolejny Herobrine'owy zombiak. Co to jest za miejsce? Bardzo ładne miejsce, mi się wydaje. Takie kopalniowe. Tylko że takie stworzenia tutaj akurat muszą zamieszkiwać. Te Herobrine'owe zostały. Te Herobrine'owe są najgorsze. Dobra. Wow, ale tu jest ładnie. O, i tam jest już ten One Man Who Watches. Tutaj przecież muszą być jakieś potwory. Okej. Ale patrzcie, jaki ładny normalnie. To jest przepięknie. Okej. Nie widzę teraz aż takiego zagrożenia. Co tu jest? Jest tu mega ładnie. To jakaś kraina podziemna, o której ja nie wiem. Z dużoma ilościami zombiaków. Ale mega ładna ta kraina jest. A najpierw zobaczcie, co tu jest. O nie. Uciekamy. Tam było to, co się mógł zrespić Warden. I to występuje tutaj. Tutaj akurat musi występować. Znaczy nie musi, ale jest. To jest akurat minus, ponieważ muszę tutaj szybko Minus to taki, że tutaj nie jest aż tak bezpiecznie, ale jest mega ładnie. I to, że jest tutaj tak ładnie, zachęca ludzi, a jak tam się pójdzie w głąb, to już tam są niechcieni. Okej, na razie jest okej. Dużo żelaza. I to mnie pociesza. Kopalnie też mega ładne. <gasps> Mementy! Pierwsze diamenty, widzowie! Pierwsze diamenty! Pierwszy diament wydobyty. Mamy diaksa. No i oczywiście zombiak. No, idzie. Pochodni już mało. No chodź. Dobra. Zróbmy sobie to. No i już się kończą te patyki cholerne. Dobra, już są, mamy. Tam są szkielety, szkieletów nie lubię. I kamienny pancerniak? O, jest coś! To jest lazurtak. To boli. Oła. To gryzie. O. Keep rolling, rolling, rolling. Ale ja to gryzie. Goblin! Goblin, Jezu, co tu się dzieje? Spider Jockey. I czemu coś teraz narobiło tutaj tyle osób? Biją się, z pająkiem się bije. Jestem ciekawy, ile to ma HP. Tam był też jakiś goblin. Chodź. O, zdechł. Skalista skorupa. Ja chcę tego goblina. Goblin, gdzie ty jesteś? Podziemne życie jest tutaj mega. O Jezu. Kolejny diament! Let's go! Nie wysadził mi diaksa. Gdybym tego diaksa wysadził, to już by go tutaj nie było. Okej.
To jest to miasto Wardenowe. Dobrze, widzowie, to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, zostawcie subika oraz lajka. No i oczywiście napiszcie ten komentarz. Znicz dla Ryszarda. Napiszcie mu. No i papa. Pa.